Cześć, jestem Waleria, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na Get Ready With Me. Ja będę się malować. Zrobię ten makijaż, który wykonuję zazwyczaj w ostatnich kilku miesiącach. Pokażę Wam też produkty nowsze, które się pojawiły u mnie w ostatnim czasie oraz powiem Wam, co o nich sądzę. Więc zacznijmy od produktu, który tak naprawdę używam prawie codziennie. Używam go przed makijażem, ponieważ ja nakładam swoją pielęgnację z samego rana, a makijaż wykonuję trochę później. Potrzebuję dodatkowo nawilżyć twarz. Nie zawsze używam bazy pod podkład, ale zawsze używam krem z filtrem, więc to jest dla mnie nowość i ogólnie na rynku też jest nowością. To jest produkt z marki Ultra Violet i to jest krem z SPF, tylko że w postaci sprayu. To jest SPF 50 i bardzo wygodna forma podania tego produktu właśnie kiedy chcę odnowić swój filtr, żeby nie nakładać ponownie kremu na twarz, to wolę użyć coś takiego. Ja zazwyczaj wstrząsam tym produktem i rozpryskuję po całej twarzy. Też fajnie go używać na makijaż. Ten produkt daje taki mocny glow, mocne rozświetlenie, więc używam go na makijaż również i później pudruję sobie po prostu strefę T, ale ten glow jest bardzo ładny, zaraz zobaczycie. I właśnie polecam chwilę posiedzieć z zamkniętymi oczami, żeby ten produkt nie dostał się do oczy, bo jeden raz mi tak się zdarzyło i trochę szczypi. No i właśnie od taki glow daje ten produkt, bardzo, bardzo ładny. Pachnie naturalnie SPF-em, więc nie podrażnia mnie. I też fajnie nadaje się pod makijaż, się nie roluje. Jak pewnie zauważyliście, tutaj moja zmiana się pogorszyła właśnie po porodzie. Stała bardziej taka zaczerwieniona i ogólnie mam jakby egzemę, na którą działa jedna maść, ale ze względu na to, że teraz karmię piersią, no to odstawiłam tamtą maść i teraz stosuję ten produkt, to jest Emotopic preparat SOS do twarzy i ciała na atopowe zapalenie skóry. Stosuję ten produkt od tygodnia i nie powiem, że on jakoś super działa, bo nie zauważyłam żadnego polepszenia, ale też pogorszenia nie mam. Więc nie wiem, może po prostu potrzebuję dłużej go stosować. Dajcie znać, jeżeli używaliście ten produkt, albo może polecacie jakiś inny Produkt bezpieczny dla kobiet karmiących piersią. Dobrze, no i w ostatnim czasie bardzo często używam tego korektora z NYX jako podkład do twarzy. Bardzo fajnie u mnie się sprawdza. Kiedyś Wam pokazywałam go, że stosuję go często też jako korektor i jestem z niego zadowolona, ale jako podkład właśnie sprawdza się rewelacyjnie. Ja mam odcień Vanilla i ja po prostu go sobie tutaj wyciskam. Niedużą ilość, bo ja nie stosuję dużej ilości podkładu na co dzień. No i teraz biorę gąbkę. Ogólnie staram się na tą zmianę nie nakładać zbyt dużo produktu. Będę ją przykrywała korektorem. W ogóle w ostatnim czasie bardzo mało używam podkładu, więc też nie kupuję nowych podkładów, a chcę wykorzystać te, które już mam. A ze względu na to, że maluję się teraz nie codziennie i też nie używam dużej ilości, no to ciężko mi zużyć podkład. Mam właśnie ten nowy tint z Hourglass. Zrobię na niego osobny filmik po prostu. Powiem Wam, co sądzę o nim, jak go używam. No to jedyny nowy podkład, który kupiłam w ostatnim czasie. A tak postanowiłam ogólnie zużyć to, co mam. Dobra, no i tak wygląda. Bardzo ładnie się stopia ze skórą, wyrównuje koloryt, troszkę przykrywa mi niedoskonałości, ale moja skóra wciąż wygląda jako skóra. Bardzo naturalnie i daje taki efekt. No, przede wszystkim mam to rozświetlenie oczywiście od mojej pielęgnacji i od tego sprayu z SPF, ale ten korektor też ma takie bardziej rozświetlające wykończenie. Jako korektor pod oczy w ostatnich miesiącach, w sumie od tamtej pory, kiedy ten produkt tylko się pojawił, to od razu go zakupiłam i pokochałam całym sercem. Odstawiłam wszystkie inne korektory na bok i stosuję tylko ten korektor od Natashy Denony. Ja mam go w odcieniu N2 i to jest odcień rozjaśniający, więc ja go używam tylko na te strefy, które chcę rozjaśnić, ale on też świetnie przykryje mi tą zmianę i Wam teraz pokażę.
Potrzebna jest tak naprawdę nieduża ilość tego korektora, ponieważ on ma dobre krycie. Powiedziałabym, że średnie, dobre średnie krycie, które dla mnie jest zupełnie wystarczające. Na tą zmianę ja nakładam go paluszkiem. I co ja bardzo kocham w tym korektorze, tak to, że on ładnie wyrównuje mi skórę i daje efekt wygładzenia. To bardzo jest widoczne przede wszystkim tutaj, gdzie mam trochę rozszerzone pory, no to skóra staje się bardzo gładka. Tutaj na zmianie to zostawię ten korektor troszkę dłużej, żeby miał mocniejsze krycie. I zobaczcie, ma taki efekt bardziej satynowego korektora. Krycie jest średnie, można go trochę podbudować, ale skóra jest super wygładzona i przede wszystkim nie jest obciążona. Wiem, że niektórzy ten korektor porównują do korektora z Hourglass, ale ja niestety nie mogę z nimi się zgodzić, ponieważ korektor z Hourglass u mnie wygląda bardzo ciężko pod okiem. Ja nakładam go nawet czasami w mniejszej ilości niż dzisiaj nałożyłam ten z Natashy Denony, a i tak wygląda ciężko i podkreśla suchość mojej skóry. Też pamiętam, że kiedyś malowałam kilka pań i użyłam właśnie korektora z Hourglass i też wyglądał nie najlepiej. Nie wiem, możliwe on bardziej pasuje do skóry takiej bardziej grubszej pod oczami, a do tych osób, które mają skórę cienką, może obciąża. Nie wiem, dajcie znać, co sądzicie o korektorze z Natashy Denony i z Hourglass. Czy faktycznie wydaje Wam się, że oni są podobne? Dla mnie to są zupełnie różne produkty. Ten ja uwielbiam, a z Hourglass no niestety nie używam. No i użyję też produkt, który Wam wcześniej pokazywałam. To jest Milk Makeup i to jest ich produkt do konturowania twarzy. Stick w odcieniu Toasted. Bardzo chłodny odcień, ale bardzo fajna formuła. Ja lubię też ich stick w odcieniu Baked, czyli ten ich bronzer. Lubię tą formułę nanosić jak prosto ze sticka, tak i bardzo fajnie nabiera się pędzlem i bardzo fajnie się rozkłada ta formuła bezproblemowo.
Szybko i łatwo stopia się ze skórą. Teraz tutaj, gdzie mam zmianę, nabieram troszkę więcej tego produktu na pędzel, bo będę miksowała ten korektor razem z tym konturem. Widzicie? Jak Wam się podobają ostatnie trendy? Mówię o latte makeup, espresso makeup i strawberry makeup. Teraz widzę, że pojawił się nowy trend Tomato Girl. <laughs> No, na początku to bardzo mnie śmieszyło, ale sama spróbowałam, zrobiłam latte makeup. W sumie to latte makeup to jest zwykły brązowy makijaż, tylko niezbyt wyrazisty, a dosyć stonowany, taki codzienny. Espresso makeup to jest już makijaż brązowy, ale bardziej wieczorowy. Strawberry makeup po prostu używamy odcieni truskawki na policzkach i na ustach, spokojniejsze oczy i piegi, więc też wykonałam ten makijaż, też mi spodobał się. Tomato Girl na razie nie próbowałam i już mi się trochę znudziło to, szczerze mówiąc, ale też zapraszam na swój Instagram, bo te wszystkie makijaże wykonałam, zrobiłam zdjęcia i załadowałam na swoją stronę na Instagram, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. Ogólnie na Instagram jestem częściej, bo wiadomo, jest tam łatwiej zrobić zdjęcia albo szybką rolkę nagrać, albo po prostu z Wami komunikować się przez stories, więc serdecznie Was zapraszam. Dobrze, no i teraz pokażę Wam to, co polubiłam w ostatnim czasie robić. Ja gdy robiłam recenzję na tą paletkę Natashy Denony, jak ona się nazywała? Love Face Palette, to powiedziałam, że ten produkt, róż do policzków, to nie bardzo pasuje do mojej karnacji, ponieważ jest chłodny i jakoś dziwnie się czuję z tym różem na twarzy. W ostatnim czasie używam go razem z innym różem i bardzo mi się podoba ten efekt, więc najpierw nakładam ten róż mokry z paletki, nabieram go na pędzelek i nakładam.
Ten produkt ważne dobrze rozblendować, bo on może być dosyć widoczny na twarzy, jeżeli źle go rozblenduję. Teraz pudruję twarz, bo następne wszystkie produkty, które będę używać do makijażu twarzy, będą produktami pudrowymi. Więc używam swój ulubiony puder z Kosas i nakładam go takim zbitym pędzlem. A na środek twarzy nakładam go puszkiem. Wiecie, teraz jest bardzo popularne używać te puszki i faktycznie to działa, że nakładamy produkt na puszek i jakby wprasowujemy najpierw ten produkt w naszą skórę, w naszą dłoń, a później nakładamy na twarz i to daje nam efekt wygładzenia, a też pomaga nam nie przesadzić z pudrem, żeby puder nie był aż taki widoczny. Ale tutaj pod samymi oczami to użyję inny puder, bo jak Wam wspomniałam, to ten puder z Kosas ja mam w odcieniu Breezy i jest on troszkę ciemny i nie rozjaśnia mi okolicy pod oczami. A gdy chcę właśnie dostać tego rozjaśnienia, to potrzebuję jaśniejszego pudru. Tutaj używam puder, który też bardzo lubię z marki LYS, który już bardzo dobrze zużyłam i zamierzam go w tym roku skończyć. Bardzo fajny puder, też bez talku, bardzo drobno zmielony i ma jaśniejszy odcień, więc fajnie się nadaje do rozjaśnienia. Nie pudruję tutaj policzki absolutnie, bo będę nakładać pudrowy bronzer i pudrowy róż. Słyszałam bardzo dobre opinie, tylko cały czas jakoś zapominałam o nim, a kupiłam go parę miesięcy temu i od tamtej pory nie mogę go odstawić. Po prostu to jest mój ulubiony bronzer na co dzień. Jest to bronzer z marki Glowish. Ja mam go w odcieniu 02 Medium i to jest super produkt, jeżeli wolicie takie naturalne makijaże. On przepięknie się rozprowadza po twarzy. Ja go nakładam zbitym pędzlem. On przepięknie rozprowadza się po twarzy, wygładza. Nigdy nie powstaje z niego smug. Jest bezproblemowy, nie posiada również talku. Jest trochę ciepły, więc To konturowanie, które robiłam pod spodem, akurat będzie fajnie pasowała, będzie fajnie grała razem z tym bronzerem. Trochę ciężko go czasami nabrać na pędzel, więc polecam używać taki bardziej zbity pędzel i nabierać aż tak mocno i się nie bać, bo to jest naprawdę cudowny produkt, który sam się blenduje. No i teraz róż. Jak mówiłam, lubię ostatnio to kombo, ten róż w kremie i ta paletka moja ulubiona, <laughs> jak już wiecie, z Chanel. I ja lubię, kiedy używam ten chłodniejszy róż, to mieszam sobie tutaj ten brązik oraz ten odcień taki brzoskwiniowy. Tym samym pędzlem. I nakładam teraz też w taki sposób bardziej wklepający. I to połączenie daje mi efekt świeżości oraz naturalności. Porównajcie tutaj ten po prostu róż w kremie, a tutaj jego połączenie z tym produktem z Chanel. Uważam, że to jest przepiękny efekt, przepiękne połączenie kolorów. I z tej strony tak samo. Te wszystkie produkty, które dzisiaj używam, dają efekt wygładzenia, więc moja skóra wygląda na bardzo taką zdrową, a ten efekt makijażu ja najbardziej kocham. Rozświetlacz zostawię na koniec. Teraz szybko sobie zrobię brwi i wracam i robimy razem makijaż oczu. Dobra, makijaż oczu będę wykonywała moją nową ulubienicą, paletką najnowszą od Natashy Denony I Need a Nude Palette. Pierwsze wrażenie na tą paletkę też mam na kanale, więc zapraszam do oglądania. I dzisiaj zrobię taki makijaż, który wykonuję z tą paletką najczęściej. Biorę ten odcień Fair, rozprowadzam go tutaj w załamaniu i troszkę wyżej. Jak widzieliście, to na powiekach mam tylko korektor.
Ogólnie tym odcieniem też fajnie sobie wchodzić tutaj bliżej nosa, żeby zrobić taki cień, który jest prawie niewidoczny, ale daje efekt. Teraz biorę odcień Stone tutaj i przyciemniam nim zewnętrzną część powieka oraz wewnętrzną. I bardzo podobnym odcieniem Mesh tutaj blenduję całość. Na dolną powiekę też idę tym odcieniem Mesh po całości. Teraz biorę ten odcień błyszczący tutaj. On się nazywa Filigree i nakładam go również na zewnętrzną część powieka, bliżej linii rzęs oraz na wewnętrzną. Będę blendować cieniem takim metalicznym tutaj. On się nazywa Travertine. Na środek nałożę ten odcień Muse, o którym ostatnio mówiłam, że jest przepiękny, można go używać na całą powiekę. Potrzebna go bardzo mała ilość, bo to jest jakby krem, bo to jest jakby cień kremowy, więc on może się zachowywać jako kremowy cień, ale jest przepiękny. Bardzo podobna formuła do cienia z marki M Cosmetics, który też bardzo lubię. W sumie odcień też podobny. Trzeba ich porównać. Też na środek nałożę ten odcień Sheen, ten tutaj topper. Tym uzyskuję akurat taki bardziej mokry efekt na powiece.
Teraz dolna powieka. Robię to, co robię zazwyczaj w makijażu azjatyckim. Niedawno to spróbowała i mi się spodobało. Biorę taki odcień nie za ciemny, nie za jasny, ten Stone. Takim cienkim, cienkim pędzelkiem. I nakładam go tutaj, gdzie my mamy to załamanie na dole. Robię jakby linię, bo zazwyczaj w azjatyckim makijażu, w tym trendowym, który teraz jest obecnie bardzo popularny, to lubię sobie podkreślać to dolne załamanie właśnie takimi odcieniami niezbyt wyrazistymi. Jakby robię sobie konturowanie oka. A tu na środku nałożymy rozświetlający cień błyszczący i to da nam efekt większego oka. Więc tutaj na środek nakładam odcień Mia oraz nałożę go w kącik też. Na prawym oku ja już użyłam zalotki i teraz nałożę sobie na linię wodną górną czarny produkt, który się nazywa Color Fix, zamiast kredki, ponieważ on się nie rozmazuje, więc ja go lubię właśnie używać na linii wodnej. Uzyskuję efekt jakby bardziej gęstych rzęs u nasady. Ok, i teraz zrobię kreskę cieniem na górnej powiece oraz na dolnej. I teraz skończę to oko, wytuszuję rzęsy i przejdziemy do makijażu ust. No i mam nową maskarę, to jest nowa maskara z marki KVD Beauty. I co bardzo lubię w tej maskarze, tak to, że to jest tusz typu tubing. Ma taką szczotkę Szczoteczka akurat nie jest moją ulubioną, ale sama maskara jest bardzo dobra. I ja właśnie lubię te formuły tubing, które można zmyć po prostu ciepłą wodą. Dla mnie są rewelacyjne. Oni nigdy się nie odbijają, nie obciążają rzęsy. Ta maskara fajnie je wydłuża i rozdziela, więc ja jestem zadowolona. Formuła jest dosyć rzadka, ale niemniej jest fajna. Dla moich bardzo właśnie takich cienkich rzęs to rzadkie formuły są lepsze, bo wtedy te rzęsy nie są takie, wiecie, oblepione i obciążone maskarą. Dobrze, no i makijaż ust. Ostatnio używam najczęściej właśnie to combo. To jest produkt z Nabli. To jest taka kredka, którą można używać jako cień do powiek. Ja lubię ją używać właśnie jako kredkę do makijażu ust, bo ma taki fajny odcień. To jest odcień numer 9 Cappuccino. Też produkt, który później zastyga, ale daje nam chwilę, żeby rozblendować. No i ten produkt z Charlotte Tilbury, ja myślę, że znacie go bardzo dobrze. To jest też nowość. To jest pomadka w płynie. Bardzo komfortowa, matowa pomadka. Ja ją daję trochę. To jest odcień Pillow Talk Medium. Dla mnie to idealny odcień na co dzień i lubię ją rozblendować palcem. Czasami też nie używam kredki, bo taki odcień, który nie potrzebuje tego. Ma matowe wykończenie, ale absolutnie nie wysusza ust. Absolutnie. Ale też nie jest jakoś super trwała. A ja w sumie nie potrzebuję dużej trwałości. Ona wytrzymuje picie, ale tłuszcze jedzenie to już nie. Ale jest mega, mega komfortowa na ustach i właśnie o to mi chodzi. No i ostatnie, rozświetlacz. Ten już bestsellerowy rozświetlacz z Rare Beauty w odcieniu Accelerate. Szczerze, ja też padłam jego ofiarą, ponieważ chcę teraz też ten inny odcień różowy. To jest świetny produkt, naprawdę super rozświetlacz, bardzo ładny, bardzo mocny. I ja go używam tutaj na nosku odrobinę.
Blenduję palcem. Tak, od razu widać. Troszkę tu. Naprawdę wystarczy minimalna, minimalna ilość. Nie chcę dawać tutaj na policzkach, bo ja mam tą zmianę, nie chcę zbyt ją podkreślać. Dam pod brwią. No i taki makijaż dzisiaj powstał. Dajcie znać w komentarzach, czy używaliście też produkty, które dzisiaj pokazywałam, co o nich sądzicie. I też dajcie znać w komentarzach, czy interesują Was makijaże w stylu old money albo clean makeup i który z nich najbardziej odpowiada Wam. I do zobaczenia w następnym filmiku. Dzięki, pa!